Siema, ja jestem Koza, to kanał Koza Menadżer i kolejny odcinek kariery Walencją. Mam nadzieję, że u was wszystko dobrze. Wydaje mi się, że to już pierwszy dzień, kiedy macie wolno od szkoły, tak więc dajcie znać, jakie macie plany, a jeżeli nie macie wolnego, to bardzo przepraszam i życzę miłego oglądania odcinka. Wydaje mi się, że na pewno wolne już powinno być od piątku, tak więc od razu tylko mówię, piątek, sobota, niedziela, poniedziałek to będą troszkę późniejsze godziny wrzucania filmów przeze mnie, ponieważ już mówiłem to parokrotnie, ale po prostu w dni, kiedy jest powszechnie wolne, czy to od szkoły, czy też od pracy, choć wiem, że nie każdy ma wolne, ale wiecie, o co chodzi, te odcinki, kiedy wrzucane są o 6:30, dostają bardzo mało ruchu na początek, przez co one potem dużo gorzej się wyświetlają, więc w dni, kiedy jest wolno, odcinki wlatują troszeczkę później, żeby więcej osób obejrzało je od początku i żeby one potem już ładnie się toczyły. Mam nadzieję, że to rozumiecie. W ciągu tygodnia oczywiście 6:30 upload. Dobrze, słuchajcie, rozpoczynamy od poszukiwania obrońcy i powiem tak, Marcos Senesi. To jest piłkarz, którego znamy z poprzedniej kariery bardzo dobrze i jakby, znaczy bardzo dobrze znamy go, bo go kupiliśmy, ale właśnie, zagrał u nas ile? 4 spotkania może, a potem się chłop rozwalił, więc tu wydaje mi się, że fajnie, żebyśmy tego zawodnika ściągnęli. Rzadko kupuję zawodników tych samych, szczególnie kariera po karierze, ale wydaje mi się, że naprawdę to jest sensowne, żebyśmy po tego zawodnika się schylili i żebyśmy się zastanowili nad nim, bo to jest idealny piłkarz do tego, czego potrzebujemy. Lewonożny środkowy obrońca, więc jest to doskonałe wzmocnienie po prostu. Dlatego też zaraz się nim zainteresujemy, ale zanim to chciałbym zobaczyć piłkarza, którego bardzo wiele osób proponowało, czyli Pedro Porro. W tym sezonie nie możemy go ściągnąć, bo on jest wypożyczony, ale już może w kolejnym to będzie ciekawy transfer i od razu będąc przy piłkarzach z Manchesteru City wypożyczonych albo mających przeszłość, no to Angelino jest zawodnikiem, którego będziemy chcieli zobaczyć u nas w przyszłości absolutnie. Swoją drogą, to, że ten ziomek ma wysportowanie dosyć niskie i przyspieszenie 86, szybkość biegu 64, ja nie wiem, oglądałem parę spotkań jego w Lidze Mistrzów i nie wygląda on na gościa, który byłby tak wolny, bo mówimy tutaj o naprawdę nie najszybszym zawodniku według gry, a w rzeczywistości wygląda to bardzo, bardzo solidnie. No nie ukrywam, że ja mocno zainteresowany jestem Wiktorem Ruizem jako piłkarzem, którego moglibyśmy tutaj mieć na zasadach głębokiej rezerwy i bardzo możliwe, że po niego się udamy już teraz, ale niestety niedawno go kupili. Szkoda. No doskonałym, po prostu fenomenalnym i idealnym wzmocnieniem dla nas zdawałby się Raul Albiol, ponieważ ten piłkarz no wygląda perfekcyjnie, ale raczej się to nie uda. Jednak możemy pomyśleć sobie na przykład o Argentyńczyku Grającym chyba w Manchesterze United, tak mi się wydaje. Chociaż nie, tu jest nie w Manchesterze. Zawodnik niedawno dołączył, szkoda, bo Marcos Rojo byłby doskonały też dla nas. Tylko jako, wiecie, takie drobne uzupełnienie, nie jako numer jeden, tylko jako piłkarz, który po prostu byłby gdzieś w tej rotacji, bo na razie pod tym względem nasz zespół wygląda wręcz tragicznie. No dobra, mamy informację o sprzedaniu Czeryszewa, mamy propozycję transferu Blanco, który jest zawodnikiem przeze mnie wystawionym na sprzedaż. Fajna opcja, dlatego ja ją akceptuję, nie chcę nawet tutaj Saint-Étienne wyciągać więcej pieniędzy, bo my po prostu kwitu w tym momencie potrzebujemy. Tak więc czekamy na to, co przyniosą nam kolejne dni. Bardzo możliwe, że nie w tym odcinku, ale że trochę treningów trzeba będzie zrobić pomiędzy odcinkami znowuż, bo po prostu parę jeszcze mamy niedorobionych tutaj, więc bez sensu, żeby to były puste przebiegi. A my zobaczmy, jak wygląda teraz nasz kalendarz, bo to także jest istotne. Przed nami spotkanie z Celtą Vigo, pierwszy taki dużo cięższy mecz, potem Eibar. A, bo graliśmy z Elche, myślałem, że z Eibarem graliśmy tamto spotkanie. Potem Sevilla, bardzo ciężkie spotkanie. Potem wydaje mi się, że to jest Cadiz, mam nadzieję, że się tutaj nie mylę. No i na pewno październik będzie miesiącem turbo trudnym, bo mamy Atletico, potem lekki oddech, mecz z Levante, Barca, 2 dni po Barsie Real i potem 2 dni po Realu Getafe. Potem lżejszy listopad, bo tylko 3 spotkania gramy w listopadzie, więc to jest naprawdę znakomity też czas na to, żeby trenować mocno naszych zawodników. W grudniu 4 mecze, rywale bardzo mieszani, więc powiem tak, no to jest dobry sezon, żeby i też dobrze ułożony kalendarz, żeby tutaj być może niespokojnym, ale żeby mocno zapracować na ten awans do Ligi Europy. I o tym będziemy, słuchajcie, mocno się... Będziemy się mocno o to starali. Rozmowy z Bellerinem spełzły na niczym. No tak, bo się nie odezwałem do nich. Co jest moim błędem, bo nie będziemy mogli z nim już negocjować. Hehe. No to tutaj zawaliłem. Tutaj zawaliłem. Będzie trzeba się zastanowić, jak tę sytuację odkręcić. Przed nami spotkanie z Walencją. Do tego starcia, no na razie powiedzmy, że jesteśmy gotowi na tyle, ile gotowi być możemy tak naprawdę, bo teraz nie chcę dokonywać żadnych ruchów do końca okna transferowego, z tego powodu, że chciałbym dać sobie maksymalny czas ewentualnie jeszcze na jakieś scoutingi. Wygrywamy z Celtą Vigo, słuchajcie, 1-0 i strzela Adama Traoré. Nie spodziewałem się tego, przyznam szczerze, że tak dobrze nam to pójdzie. No ale to, co mnie teraz interesuje, a propos Adamy Traoré, to jestem ciekawy bardzo jego ocen, jak to się prezentuje, jak on wprowadził się do zespołu. Tak więc zobaczmy. Od samego początku. Soler, średnia ocen w La Liga bardzo dobra i to mnie cieszy, bo tutaj nie patrzymy na średnią, tylko musimy patrzeć na La Ligę, no bo ten puchar zaproszeniowy mocno nam to mógł wszystko popsuć. Znakomite występy Cillessena. Correia radzi sobie na razie bardzo przyzwoicie, słuchajcie, na tej prawej obronie. Marc Bartra jest tym, kogo chcieliśmy, ma to doświadczenie i je wykorzystuje.
Dalej mamy Gaję, który w lidze hiszpańskiej top, po prostu top, 8-10 i dlatego Maximiliano Gomez jest dla nas tak istotnym zawodnikiem, zobaczcie, naprawdę wygląda to fenomenalnie. Guedes radzi sobie też świetnie, no i powiem szczerze, Adama Traore wrócił do Ligi Hiszpańskiej, no i dzieli, rządzi i rozdziela się tymi, rozpiera się tymi wielkimi bicepsami, ponieważ sami widzicie, że ta średnia ocen wygląda bardzo dobrze. Garcia także się fajnie odnalazł. Jak na razie Edson Alvarez troszkę poniżej oczekiwań, Almiron ok, Racic średniawka, więc tutaj jestem, patrzę, czy ktoś się może wybija ponad przeciętną, no ale ci goście już nie grali, więc niczego o nich powiedzieć nie możemy. Tak więc powiem szczerze, jest ok. No i teraz wjeżdżamy w ten ostatni dzień okna transferowego, no i trzeba się naprawdę mocno zacząć zbroić, ponieważ realnie, idąc do składu, brakuje nam dużo zawodników i to tak naprawdę nam brakuje. Środek obrony wygląda bardzo źle, ponieważ mamy tak, Bartre, Garcia, to jest nasza para, potem mamy Ferro, który nie jest naszym piłkarzem, potem mamy tego młodego, którym trzeba troszeczkę się mocniej zająć, bo widzę, że tutaj troszkę go za bardzo... Jakby nim warto się tutaj troszeczkę zaopiekować, ale to jest wszystko nadal, nie? Jakby jest źle, po prostu jest źle. Potrzebujemy jednego obrońcę ocenionego tak w okolicach 80 byłoby naprawdę fajnie. Prawa obrona źle. Mamy tylko jednego prawego obrońcę, jest to no, zawodnik bardzo niedoświadczony, tu musimy się wzmocnić, więc najlepszy byłby obrońca środkowy, który mógłby grać na prawej obronie. Tak naprawdę, nawet już nie ten lewonożny, tylko środkowy obrońca. No zobaczymy. Spróbuję się udać mimo wszystko też po tego Senesiego. To by była fajna para z Bartrą i Garcią, który by wchodził, więc to by była spoko opcja. Środek pomocy mamy zabezpieczony na ten sezon i to mnie cieszy, bo jest tak. Jest Alvarez, jest Racic, jest dalej Soler, Rodrigo de Paul i to wygląda naprawdę dobrze. Mamy jeszcze oczywiście Almirona, mamy oczywiście jeszcze tego Kangina Lee, więc jest spoko. Prawe skrzydło i jako prawe też myślę lewe, nie będę ukrywał. Jest spoko, bo jest tak, mamy oczywiście Adamę Traore, mamy tutaj jeszcze gdzieś tego De La Vegę, mamy Almirona, więc jakby to jest jedna pula zawodników i wygląda to fajnie. Kangin Lee też może grać na bokach, no i jest oczywiście nasz Maximiliano Gomez, który radzi sobie fenomenalnie i to jest od razu piłkarz, z którym ja chcę przedłużyć kontrakt. Ja wiem, że jakby są ważniejsze wydatki, ale musimy, słuchajcie, z nim przedłużyć kontrakt, bo to jest naprawdę turbo istotne, żebyśmy my go nie puścili za małe pieniądze i dlatego ja chcę tutaj tę klauzulę jego mieć wysoką. Chcę, żebyśmy przedłużyli jeszcze o 2 lata.
No to przedłużymy o rok w takim razie. Więc wydaje mi się, że to spoko i on się też cieszy z tego powodu. Chcę, żeby to był wyraźny sygnał dla niego i dla reszty ligi, że to nie jest piłkarz, którego tanio będzie można wyciągnąć. 92 miliony, nope. Ja chcę tutaj 100 milionów w takim razie. I wtedy wiecie, nie będzie tutaj presji, żeby go sprzedawać. Jeżeli ktoś przyjdzie, da 100 milionów, to spoko, a jak nie, no to mają problem. Taka będzie klauzula i tyle. Więc będę miał też jakby powód, żeby się go trzymać. No i moja propozycja jest taka, żebyś zarabiał troszkę więcej, 43 tysiące, to jest uczciwy deal moim zdaniem. No on jest zadowolony, ja jestem zadowolony. No i to przedłużenie naprawdę daje nam duży, duży komfort w dbaniu o naszą linię napadu. Tak więc słuchajcie, zostaje nam 8 godzin. 8 godzin na to, żeby ściągnąć jakiegoś, żeby się tutaj powzmacniać. Więc warto by było wreszcie korzystać z tych wzmocnień, korzystać troszkę z tego czasu, który nam pozostał. Tak więc zobaczmy sobie, jak wygląda nasza lista transferowa. Jest oczywiście Pau Torres, którego bardzo bym chciał, jest oczywiście Nacho Fernandez, którego bardzo bym chciał, no ale nie ściągniemy go. Raul Albiol nie jest warty tych 20 milionów. No i ten Senesi. Wiemy, jaka jest jego wartość, okej. Oj, oj, oj. No ale klauzuli to ja mu nie odpalę, więc ja poczekam na razie sobie i zobaczymy. Jest tutaj także ten boczny obrońca. Ale oni z nami nie porozmawiają, więc lipa. Angelino nas nie interesuje. Jest Fabian, ale Fabiana będę chciał ściągnąć, ale nie teraz, bo mamy ważniejsze wydatki. No jest oczywiście Riqui Puig, ale jego niestety nie możemy, możemy sobie na niego popatrzeć przez szybę. Jest Deulofeu, który jest naszym tutaj takim rezerwowym rozwiązaniem, jeżeli na przykład Guedes odejdzie od razu, pyk, idziemy po Deulofeu. Dobra, Almada mnie nie interesuje, czyli tu są już same pozycje ofensywne, tak więc no nie ma co absolutnie. Zastanawiam się, czy nie chcielibyśmy na przykład wypożyczyć tego Velasco z opcją wykupu, ale on dopiero co przeszedł, więc nie możemy. A tego Almadę z opcją wykupu, no nie puszczą nam go, bo nie są głupi. Nic dziwnego. Tak więc, no są lekkie ciężary. I to tak naprawdę są ciężary, bo pula zawodników, z której możemy czerpać, doskonale wiecie, że jest nieduża. I trzeba będzie się mocno zastanowić nad tym, jak chciałbym to rozwiązać. Nie ukrywam, że byłoby miło, gdybyśmy mogli ściągnąć do siebie Diego Godina. To byłby naprawdę fenomenalny transfer. Tylko pytanie, czy on dopiero co nie przeszedł? Nie chcą sprzedać tego piłkarza, ale możemy negocjować bezpośrednio z nim, jeśli zapłacisz kwotę odstępnego, ale my nie zapłacimy 20 milionów za Diego Godina po raz kolejny tutaj. Nie ma takiej możliwości. Więc znów jest to zawodnik, który nam odpada, znów jest to zawodnik, który niestety jest nie do wyciągnięcia. No problem w Hiszpanii jest taki, że troszkę jak w karierze w lidze włoskiej, Nie jest zbyt wiele zespołów, które chciałyby z nami rozmawiać. Na pewno moglibyśmy tutaj ewentualne rozmowy podjąć z Atletico. Tylko, no, że tutaj jest Hermoso, który nas absolutnie swoją pensją przytłacza. Znaczy swoją pensją, swoją drogą, ale swoją wartością przytłacza. Więc to jest coś, co nam się absolutnie nie powiedzie. A no inni zawodnicy nie pasują nam do klucza, no więc to jest trochę problem. Tego Ricarda sobie sprawdzimy, może go będzie chciał wypożyczyć. Patrzę, czy oni nie mają może kogoś, kogo moglibyśmy jakby z góry sprowadzić do środka obrony. Ale niestety nie. No my oczywiście mamy tego naszego meksykańskiego środkowego pomocnika, z którego ewentualnie moglibyśmy spróbować uszyć środkowego obrońcę, ale no wtedy zwalnia nam się znowuż miejsce w środku pomocy, prawda? I to nie jest najlepsza opcja, to nie jest najbardziej satysfakcjonujące mnie rozwiązanie. Ten Victor Ruiz byłby fantastyczny, bo on by nie zajmował nam strasznie miejsca w środku, no to byłoby naprawdę doskonałe rozwiązanie, no ale już wiemy, że niestety na nie nie możemy się tutaj pokusić. Chyba że spróbujemy środkowego obrońcę ściągnąć, pomocnika ściągnąć. I wtedy ty byś sobie grał tu. Jest to też rozwiązanie, żeby Alvareza dołączyć do puli środkowych obrońców. Oczywiście, no moglibyśmy wtedy grać, no tylko wtedy musimy kupić środkowego pomocnika defensywnego, bo to musi być defensywny pomocnik, albo grać bez defensywnego, ale ten system na razie działa całkiem nieźle, więc dlatego ja nie chcę tu za bardzo mieszać, ale otwiera nam to możliwości, tak więc możemy zastanowić się nad zakupieniem na przykład tego Nandeza. Nandeza z Cagliari i to byłoby nie najgorsze rozwiązanie. Aha, ja go nie skautowałem. O matko. To nie będzie łatwa sprawa. No dobra, spróbujmy go kupić i zobaczymy, jak to będzie. To ma sens wtedy. Uważam, że to ma sens. Wymiana piłkarzy i ja bym dam... Jezus Maria. Ja bym wam dał... No kogo ja bym wam dał? No jego nie, jego nie, jego nie. Bramkarze. Pff, też nie. Środkowi obrońcy. No to jest mój problem, więc tutaj też nie. Napastnicy. No i tu mógłbym wam dać... No też nie mógłbym wam nikogo dać. Tak więc możemy celować w pieniądze. Tylko to jest problem. Zrobimy tak, ja im rzucę Kangina Lee i zobaczymy, co oni nam odpowiedzą. Jeżeli się zgodzą... Albo zróbmy tak, złóż ofertę. Okej, dobra, bo chodziło mi o ustawienie, wiecie, ustalenie pułapu cenowego. Nie mamy pojęcia, jaka jest jego wartość, ale załóżmy, że spróbujemy ją znegocjować 2 miliony. Co wy na to? 18 300. Słuchajcie, to jest za duże ryzyko, więc ja mogę dać 18 bez procentu. Jego klauzula to jest 20 coś, więc spróbujmy dać tutaj 19.
Okej. Wydaje mi się, że to jest dobra propozycja. Wydaje mi się, że to jest dobry deal. Takie jest moje zdanie. Pytanie tylko, ile on zarabia. To jest też problem. Ważnym zawodnikiem chce być. No tutaj też tak to rozważaliśmy. Tak więc zgadzamy się na to oczywiście. Pięcioletni kontrakt, bo to jest całkiem młody piłkarz, 24-letni. No i klauzula odstępnego na poziomie 100 milionów. Propozycja, co wy na to? 44, słuchajcie, dajmy 5 dyszek i jest każdy zadowolony. Co? To będzie, uważam, fajna opcja. Więc 50 milionów, co wy na to? No byście mogli chociaż podnieść, to jest bez sensu, no to 47. No i oni się zgodzą. Dobra, 47 milionów, okej, i wychodzą do nas z pensją, przecudownie. Usuwamy w takim razie to, na to się zgadzamy i okej, mamy w takim razie nowego zawodnika, słuchajcie, piękna sprawa, piękna sprawa, bardzo mnie to cieszy, ponieważ Nandes do nas dołącza, 77 oceny ogólnej, więc pasuje do drużyny, mniej więcej tego, co teraz prezentujemy. No i tak naprawdę w tym momencie tutaj Nandeza rozważamy jako naszego SPD. No i tu mamy w takim razie czterech środkowych obrońców, czyli Ferro, Garcia, Bartre i Alvareza. Bartra, Garcia i Alvarez to będzie nasz taki, wiecie, najważniejszy zestaw. No a tutaj mamy na te same pozycje w zasadzie Racicza, Depola i Almirona. Nie jest to scenariusz idealny, ale jest to scenariusz ok moim zdaniem. Jest to scenariusz jak najbardziej do zaakceptowania. No i teraz pozostaje nam hajsu niewiele, bo to jest, zobaczmy, no nie, niewiele, bo to jest jeden transfer jeszcze do zrobienia. To jest jeszcze jeden transfer, tak, to jest 20 milionów na jeszcze jeden transfer, patrząc na nasze pensje. No i warto zastanowić się, na jakie pozycje teraz by najbardziej przydał nam się zawodnik. Jeżeli chodzi o ofensywę, no to moim zdaniem jest ona zagospodarowana. Jeżeli chodzi o pomoc, jest ona zagospodarowana. Tak więc najlepszy byłby cały czas prawy obrońca. No i tu by się zmieścił Hector Bellerin. To jest idealny slot, budżet na Hectora Bellerina, ale zrąbałem i tego Hectora Bellerina nie kupiliśmy, chociaż z drugiej strony, gdybym tak tego nie zrąbał, to pewnie bym nie kupił kogoś innego, więc też zachowuję troszeczkę spokój. Ten Pau Torres Burnley to jest też nasz cel transferowy. Słuchajcie, jak on będzie dostępny, będziemy mieli hajs, to po niego idziemy, bo to jest zawodnik w moim odczuciu doskonały, jeśli chodzi o nasze potrzeby. No ale my teraz zastanowić musimy się nad tym, kogo chcemy na tą prawą obronę. Ja zastanawiam się, czy nie pójdziemy w zawodnika doświadczonego, tylko że on może grać tylko na... O, jest w ogóle na wypożyczenie, więc ja Laxalta sobie tu zostawię. Ja go lubię, bo to jest fajny taki walczak boiskowy. Więc to jest taki piłkarz, który byłby po prostu dobrym uzupełnieniem drużyny, ale już wiemy, że po niego nie pójdziemy. Tak więc najlepszy byłby prawy obrońca z Hiszpanii.
Odriozola od razu tutaj się nasuwa na myśl jako piłkarz znakomity, prawda? No tylko że problem jest taki, ja go w ogóle tutaj chyba nie mam nawet, że jeżeli nawet chciałbym pójść po tego Odriozolę, to jego klauzula jest pewnie przyzwoita. Odriozola, 24 lata. Jego klauzula wynosi w tym momencie 40 parę milionów, a my nie kupimy go za tyle, a nie możemy rozmawiać z nim, bo jest z takiego klubu, z jakiego jest. Dlatego też warto by było zastanowić się przy okazji takiej kariery nad Kureją. 22-letni piłkarz. No ale on ma już dobre odstępne. Getafe to nie są głupi ludzie. Getafe to nie są głupi ludzie, więc mądrze się tutaj zabezpieczyli, ściągając tego zawodnika, tak więc tu jesteśmy mocno przyblokowani. Dobra, poczekajmy godzinkę, dwie, bo też warto by było ruszyć odrobinkę ten transferowy tutaj pociąg. No i zobaczmy, co się tutaj dzieje. Mata obiektem zainteresowania, ale już absolutnie nie naszego. A ja przypomniałem sobie o istnieniu jednego piłkarza. Tylko kurczę, jak on się nazywał, teraz sobie nie przypomnę. To jest piłkarz, do którego prawa, nazwijmy to, miał Manchester City. On grał także w Gironie. To był hiszpański prawy obrońca. Weźmy sobie Manchester City. Nie wiem, czy on tam cały czas jest, czy też nie. Nie, nie ma go, więc zobaczmy w takim razie może Gironę właśnie. Tak więc Hiszpania, bo nie mam pojęcia, gdzie gra Girona w tym momencie. Na jakim poziomie rozgrywek, więc nawet możemy zrobić to tak. Do G dojedziemy całkiem szybko. Jest Girona i zobaczmy obrońców, czy on tutaj jest, bo ja sobie nie przypomnę, on miał taką strasznie dziecięcą twarz. Ale jak on się nazywał? O mój Boże, no czekajcie, ja to muszę sprawdzić. Dobra, sprawdziłem, był to Pablo Maffeo. Oj, ale on jest na wypożyczeniu do Hueski ze Stuttgartu. Sprawdzimy go sobie, bo to jest cały czas młody piłkarz. No ale nie zajmuje on, znaczy nie zamyka on w takim razie naszego problemu. Dlatego otworzyłem sobie także przy okazji wasze komentarze, patrząc na to, kogo moglibyśmy tutaj zobaczyć i widzę, że na przykład pojawiła się propozycja Bustosa, argentyńskiego prawego obrońcy, <clears throat> którego mam wrażenie mieliśmy w jakiejś karierze. No ale jakby zobaczymy, jak on wygląda. Chociaż czy go mieliśmy, czy nie, tego nie wiem. Ma być to piłkarz, no właśnie, nie wiem jak on wygląda, wiecie co, no nawet tutaj w sumie nie ma co się oszukiwać, pójdźmy i spróbujmy go ściągnąć w ten sposób. Ma on cechy, nie jest to rosły zawodnik, nawet jest niższy ode mnie, wyobraźcie sobie, więc naprawdę trzeba się postarać. Jest to piłkarz o inklinacjach mocno ofensywnych, ale wydaje mi się, że to może być fajna opcja. Za mało wiemy o tym zawodniku. Spróbujmy go kupić w takim razie. Znakomity pomysł. Dobra, wymiana piłkarzy. Tutaj zagramy sobie naszym drugim bramkarzem. Złóżmy ofertę.
Okej, więc widzimy, z czym to się je. Mniej więcej, więc kupimy kota w worku. Ja tego absolutnie nie znoszę, doskonale o tym wiecie, ale spróbujemy, słuchajcie, spróbujemy to zrobić. To jest naprawdę sroga opcja. Jedziemy do Ameryki Południowej kupić typa, którego na oczy nie widziałem, ale to się nazywa zaufanie asystentowi. To nie jest kupowanie kota w worku, to jest zaufanie asystentowi. 18 milionów to jest moja propozycja. 19 700. Słuchajcie, to w takim razie moja propozycja to jest 18 700. Nie mam pojęcia, kto to jest, ile on kosztuje. Oni się na to jeszcze nie zgadzają. Mocno, mocno tam z nami negocjują. 18 700 plus dostaniecie procent od sprzedaży. Słownie i dosłownie procent. Co wy na to? I oni na to przystają. Nie mam pojęcia, czy to dobrze, czy to źle. Porozmawiajmy z samym zawodnikiem. Nie ma to jak odpowiedzialne zakupy, nie ma to jak odpowiedzialne decyzje, nie ma to jak odpowiedzialny menadżer. Rotacyjne? Okej, możesz być ważny, jakby nie ma problemu, mordo, ja cię nie znam, nie? Więc zobaczymy cię na treningu. 5 lat, no bo jakby wiemy przynajmniej, ile masz lat, taki plus. No i klauzula odstępnego na poziomie 100 milionów, co ty na to? 39, stary, jakby nie znam cię, ale nadal uważam, że to za mało. 45, zobaczmy w takim razie, czy to się uda. Dobrze, to w takim razie, mordeczko, zrobimy sobie 40 300. Co ty na to? O, tego się nie spodziewałem. No to 41. Dziękuję, możemy w takim razie przejść dalej. Twardy negocjator. No i zobaczmy, co on chciałby od nas dostać. Moja propozycja jest taka. Proszę, zgódź się na to i się nie obrażaj przede wszystkim. Dziękuję. Tak więc mamy nowego piłkarza. Zobaczmy, kim on jest. 77 oceny ogólnej. Okej, nie najgorzej. Myślałem, że może będzie 78, ale 77 to też nie jest nie najgorzej. Tak więc myślę, że to jest dobrze pouzupełniana ławka rezerwowych w tym momencie. Naprawdę nie jest źle, bo mamy tego Bustosa, mamy oczywiście jeszcze tego Alvareza, który zmieni w tym momencie... Lato potrzebuje... No zmieni w tym tego Lato chyba, no, bo... No, tak zrobimy. Tak więc jest okej. Uważam, że naprawdę jest okej. Ten Bustos ma 4 gwiazdki sztuczek, ciekawe, więc to sobie zapisujemy. No i uważam, że możemy z dużym spokojem patrzeć w przyszłość, jeśli chodzi o ten sezon. Naprawdę moje zdanie jest takie, że tutaj jest dobrze. Serio uważam tak i to nie jest, że próbuję sobie albo wam coś wmówić, tylko uważam, że wygląda to wszystko naprawdę bardzo przyzwoicie. Soler nie odejdzie do Porto w ostatnich godzinach okna. W ogóle Soler tak naprawdę to nie, że w ogóle nie odejdzie, ale jak odejdzie, to za bardzo gruby hajs. To jest piłkarz, z którym ja będę chciał tutaj długo, długo się jeszcze trzymać. Tak chodzi mi po głowie dopożyczenie jeszcze jednego środkowego obrońcy, ale tak myślę, skąd moglibyśmy wziąć kogoś i nie mam nikogo takiego W głowie, kogo wypożyczenie wydawałoby się tutaj być w ogóle możliwe. No na pewno piłkarzem, którego ja będę chciał do nas ściągnąć, jest ten Perez, który wygląda fajnie, ale on jest wypożyczony, więc tutaj nie ma w ogóle co w niego klikać. Wy go nam nie wypożyczycie, bo nas nienawidzicie, więc na złość sąsiadowi nie wypożyczę piłkarza. Tak więc na razie nie ma co, słuchajcie, się tutaj też rzucać. Wydaje mi się, że w styczniu będziemy mogli spróbować sobie piłkarzy do jakby jeszcze doposażyć, jeżeli będziemy kogoś potrzebowali. Wy możecie proponować też zawodników na kontraktach. Comiesięczny raport o juniorach nas nie interesuje na razie. Bardziej interesuje nas ten raport i sprawdzenie, czy jest tutaj ktoś, kto wygląda dobrze. Ten gościu wygląda średnio. On wygląda ok, trochę jak Leo Messi, trzeba przyznać. Ten ziomek wygląda słabo, ten ziomek wygląda słabo, ten... Już mi się nie chce i ten też mi się nie chce. Mamy milionowego jednego typka, więc warto się będzie nad nim pochylić i zastanowić, co z jego karierą dalej. Zresztą zobaczmy, czy ja już go mogę wziąć może do składu. Chociaż nie wiem, czy jest sens brać go już teraz do składu. Warto by było może się jednak jeszcze z nim troszeczkę tutaj wstrzymać. To jest kto? No właśnie, który to jest typek? Czy to jest Acosta? Nie. To jest Marin i to jest napastnik. Okej. Wiesz co, gościu? Zapraszam do drużyny seniorskiej. My go bierzemy sobie od razu, bo on naprawdę wygląda tak, że wzięcie go do tej drużyny seniorskiej nie wydaje się być tutaj dużym faux pas i nie wydaje się być zbyt dużym wyprzedzeniem. Na pewno on wyprzedza sobie, biorąc numer. W ogóle na początku przyszłego sezonu kibice będą musieli zrobić duże zakupy koszulek, bo będziemy mieli inne numery stanowczo. Dużo piłkarzy zmieni. Tak więc, co mogę powiedzieć? Pozyskujemy nowego zawodnika. Zarząd się cieszy, ponieważ mamy doskonałe wyniki szkółki juniorów. No ja się cieszę z tego okna transferowego, Gaja się cieszy, wszyscy się cieszą, ale czy to się przeniesie na dobre wyniki zawodników? Zobaczymy w kolejnych odcinkach. Wtedy też będziemy, w zasadzie jutro już, będziemy rozpisywali sobie plany treningowe dla piłkarzy, bo to jest niezwykle istotne, ale to jutro. Dziś kończymy.